Cześć, jestem Tymo. Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo, krok po kroku, narysować super pieska. Hał, hał. Dla ułatwienia możecie też pobrać i wydrukować szablon pomocniczy ze strony kiddoland.pl. Link do szablonu znajdziecie w opisie filmu. Teraz zabieramy się za rysowanie. Najpierw rysujemy prostokąt. Następnie rysujemy dwa trójkąty przylegające do naszego prostokąta. Na dole prostokąta rysujemy dwie elipsy, a nad nimi niewielkie kółeczka. Na dole, w środku prostokąta, rysujemy dwie linie. W środku prostokąta rysujemy elipsę. Następnie rysujemy oczy, brwi i pyszczek naszego pieska. U dołu rysujemy trójkąt, czyli ogon naszego pieska. Naszemu psiakowi dorysowujemy łaty. Teraz psa wystarczy pokolorować.
I gotowe. Jeżeli Ci się podobało, łapka w górę i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Zapraszam też na nasz drugi kanał Zrób To Sam dla dzieci. A na dzisiaj to wszystko. Cześć!